Cześć kochani, z tej strony Mana, dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam, dla mnie. Jej, dzisiaj mam urodziny. Dlatego chciałam się podzielić urodzinową energią dzisiaj z wami. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Zobaczymy, co dzisiaj ciekawego. E, kolejną wiadomość, jaką odebrałam i odbieram cały czas, to to, że jakaś jedna osoba cały czas mnie stalkuje na social mediach wszystkich możliwych. Więc jeżeli to jesteś ty, to gwarantuję ci, że nie znajdziesz nic ciekawego i jeżeli wybierasz to jako swój, swoją karmiczną pracę, to polecam przemyśleć dwa razy tą decyzję. Okej. O! <laughs> Pod spodem mamy demona. Yes, sir! Dzień dobry. <laughs> Głupiec odwrócony. Nie, nie jestem głupcem. Po przedzieleniu. Nie jestem głupcem. E, my dear, wiem, że mnie stalkujesz i życzę ci powodzenia w tym. Okej, tak, to jest mój krzyż, że jestem stalkowana. Dobra, dobra. Ale co w czytaniu dla wszystkich? Tak, naprawdę dzisiaj są moje urodziny. Okej. Co ciekawego? Co ciekawego? Okej. Ogień odwrócony. To jest bardzo ciekawe, bo w każdym, w każdych czytaniach teraz, które wychodzą, Santar odwróciła i w każdych innych, których oglądam, w takich tych kluczowych, gdzie czytający są pewnymi archetypami, cały czas wychodzi ten król ognia. I ciekawe, że u mnie wyszedł odwrócony. Albo nie mówimy o królu ognia, ale mówimy generalnie o ogniu. Zaraz to rozkodujemy. Dokładnie. Świadek odwrócony. To jest bardzo ciekawe, bo w każdych tych czytaniach woda odwrócona, ogień odwrócony, woda odwrócona. To jest tak jakby brak elementu ognia, czyli działania, i brak elementu wody, czyli emocji. Gdyby karta pojawiła się w pozycji prawidłowej, mogłabym powiedzieć, że z tą wodą odwróconą mówimy po prostu o pustyni emocjonalnej bądź tej naturalnej. Ale karta ognia jest odwrócona, czyli to nie jest pustynia, ale jednocześnie to nie jest nawodniony te żyzna gleba. Dziękuję. Okej. Słyszę klimat umiarkowany. Okej, zaczynam skanować mapę. Zobaczmy. Dream. Odwrócone. Connect to your intuitive dream world of metaphors and symbols. Okej, coś jest niepołączone. Jakaś symbolika, jakaś bardzo ogólna, duża symbolika, taka, która, którą można zawrzeć w jednym zdaniu albo w jakimś symbolu. Jesz- to jest tak, jakby musimy odebrać jakiś symbol. I dopiero jak odbierzemy jakiś symbol, reprezentację energii w symbolu, podsumuje to jakiś cykl, w którym jesteśmy. Symbol. Musimy odebrać jakiś symbol. Nie synchronizację, nie znak od Boga, ale symbol. I dlatego ten świadek jest odwrócony. Tak jakby nie jesteśmy świadkami tego symbolu, czyli nie, po prostu nie widzimy go. Tak jakby musimy poczekać, żeby odebrać symbol, tak jakby tatuaż. W momencie, w którym decydujemy się na zrobienie tatuażu, jest to pewnego rodzaju symbol, który jest reprezentacją jakiegoś podsumowania, który jest ci podany albo w twojej głowie, albo przez kogoś, jako reprezentację energii, w której jest zawarta historia.
Można powiedzieć, że każda karta jest pewnego rodzaju symbolem, ale energetycznie odbieram, że ten symbol jest jeszcze bardziej... To jest tak, jakbym pokazała komuś karty. Ktoś może nie rozpoznać, czym jest odwrócona dzika kobieta. To nie jest powszechnie uznany symbol. Dziękuję. Chodzi o odebranie jakiegoś powszechnie spopularyzowanego, powszechnie rozpoza- rozpoznawalnego symbolu. I dlatego mamy ten sen odwrócony, bo od razu słyszę symbolika snu. Mówimy o symbolice snu. To jest tak jakby duży symbol reprezentujący energię albo wyjątkowo to, czego nie robię, przewidywanie. Nigdy nie robię przewidywań, jak wiecie. I ten symbol, mam wrażenie, jest reprezentacją jakiegoś przewidywania, czyli jest przewidywaniem, jest jakąś zapowiedzią. Ale nie jesteśmy na razie połączeni, nie jesteśmy w jedności z tą symboliką. To jest, można powiedzieć, że okej, orzeł jest symbolem wyższej perspektywy, ale może być nie dla każdego wyższej perspektywy. Dla kogoś symbol może być, symbol ten może oznaczać dobry wzrok, prawda? Okej. Wybaczanie z numerem jeden. Śmiech odwrócony. I ciekawe, że mamy tą kartę z numerem dziewiętnaście i ten ogień też jest z numerem dziewiętnaście. Dwa razy dziewiętnaście jest odwrócone. Ktoś się nie śmieje. Ktoś jest w głębokim, w głębokim procesie wy-, wybaczania sobie albo innym i w związku z tym hmm, ktoś się nie śmieje. Wspólnota odwrócona.
Ktoś się nie śmieje, ponieważ nie ma połączenia z wyższą symboliką. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Page of Pentacles i Knight of Wands, czyli ogień. To jest szybko, to jest akcja bez zastanowienia. To jest propozycja, która chce wejść szybko, żeby cię porwać w jakiegoś rodzaju działanie bez... Inaczej, tylko ze względu na to, że nie jesteś świadkiem, że jeszcze nie odebrałaś, że jeszcze nie odebrałeś tej większej symboliki momentu, w którym jesteś, to oznacza, że tak jakby nie dokończyłaś procesu, w związku z tym nie jesteś do końca świadoma, nie jesteś do końca świadom. Ale to nawet nie jest na poziomie świadomości, to jest na poziomie doświadczenia. I w związku z tym, że jeszcze nie otrzymałaś te, tej symboliki, ktoś chce zaproponować ci, albo energię generalnie chcą zaproponować ci szybką akcję. Bo jeżeli, bo jeżeli, zrobić, jeżeli zrobisz szybką akcję teraz, bez doświadczenia tej symboliki, to co? To co? To co się stanie, jeżeli podejmiesz szybką akcję? Okej. Koło fortuny, to wejdziesz wtedy w nowy kontrakt karmiczny. I ten nowy kontrakt karmiczny będzie dla ciebie nieznany. To jest tak jakby nie będziesz wiedzieć na ten moment, czy to przyniesie plo-, czy, czy to przyniesie plon, czy to nie przynosi, czy, czy to, czyli ryzyko. Dziękuję. Czyli koło fortuny zmienia energię I pyta się ciebie, czy chcesz podjąć ryzyko. Ty pytasz, jakie ryzyko? I cisza. I dopiero wtedy będzie ci pokazany symbol. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart. Mamy zmianę. Dwa pentakle, pięć pentakli odwróconych, dziesięć pentakli, kolejna siódemka, siedem pałek odwrócone. Dziękuję. I to jest zmiana. Czyli zauważysz, że nie masz wyższej symboliki. Papieżyca odwrócona. Twoja intuicja nie jest połączona. Nie mówię, że nie jest połączona w ogóle, albo że nie masz połączenia i że twoja intuicja nie pracuje w sposób odpowiedni, ale jeśli chodzi o tą konkretną energię, którą czytam. I to nie jest tak, że ściągasz jakieś nieprawdziwe informacje. To, to jest tak, jakby nie jesteś w stanie, musisz odebrać. Tak jak, tak jak odbierasz prezent urodzinowy, musisz odebrać ten symbol. I ten symbol na ten moment nie jest nam dany. Dlatego po przedzieleniu mamy Knight of Pentacles, to znaczy powoli poruszająca się energia, czyli kontra, kontrast do energii Knight of Wands, czyli wow, podejmij ryzyko. Page of Cups odwrócone. Wyjście z niedojrzałych emocji i wyjście z niedojrzałej wizji będzie znaczeniem tego symbolu. Dosyć mistyczna energia. Idź naprzód po przedzieleniu odwrócone. I znów mamy kolejnego rycerza. O, po przedzieleniu mamy Knight of Cups i Judgment. Tu będzie osąd, że jest jakaś rezurekcja oferowanego ci kielicha emocji. W związku z tym, że tu była energia, która tak jakby chciała narzucić ci działanie bez emocji, czyli ryzykowne.
Okej. Czyli ten symbol, który odbierzesz, pokaże Ci, że to działanie ryzykowne, które będzie Ci zaproponowane przez kogoś, albo generalnie przez energię, albo może przez Twoją energię dla samej siebie, dla samego siebie, będzie procesem wyjścia z tego procesu, a nie tak jak odbierasz teraz, rozpoczęciem. Cokolwiek to znaczy. Będę kontynuować wyciągać karty. W opisie filmu jest mój adres mailowy, jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie. Udostępnię Ci je. Yy, czytanie przedłużone kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa, pa!